O nie, Marshall, wygląda na to, że pantera potrzebuje naszej pomocy. Przyjąłem, Ryder. Bierzemy nasze auto specjalne. O, rety, muszę jakoś przesunąć najpierw tę gałąź. Możesz powoli cofać, Marshall. Dobra, Pantero, musisz teraz wsiąść do środka. Zabierzemy cię i zajmiemy się twoją raną. W porządku, Marshall. Misja zakończona. Możemy wracać. Dzisiaj oglądamy dwa zestawy z serii Psiego Patrolu. Pojazd specjalny do jazdy po dżungli i wielka świątynia małp. Ale najpierw przyjrzymy się bliżej pojazdowi terenowemu. Zapowiada się w nim sporo ciekawych opcji. Otwórzmy najpierw pudełko. Na samej górze mamy figurki. Tutaj jest pantera, papuga i figurka Rydera. Ponadto mamy kanister paliwa do naszego pojazdu. Z lewej strony mamy ramię z małym pudełkiem i sam pojazd oczywiście. Świątynia małp ma także sporo funkcji i ciekawych opcji. Jak na przykład świetlne i dźwiękowe efekty z przodu. Oczy małpy świecą się i słychać różne dźwięki, gdy efekty są włączone. Obok widzimy pierwsze elementy zestawu, figurkę trackera i jego pojazd. Reszta jest nadal w środku. Podnieśmy pudełko i niech wszystko wypadnie na ziemię. Mamy tutaj małą małpkę z długim, zakrzywionym ogonem. Później sprawdzimy, dlaczego ma akurat taki ogon. Teraz złóżmy wszystkie części w jedną całość. Przypnijmy duże schody z przodu. Przypnijmy też tę wielką małpią głowę, którą widzieliśmy na pudełku, a także kilka innych części, takich jak talerz satelitarny i światła.
Ponadto mamy tu także kilka winorośli. Duża posłuży nam za zjeżdżalnię. Teraz już wiecie, po co małpie zakrzywiony ogon. Może idealnie po niej zjeżdżać. Kolejny element to pojazd do jazdy po dżungli. Jego też musimy złożyć w całość. Dołącz ramię ze skrzynią z tyłu i tyle. Przyjrzyjmy się tym opcjom i udogodnieniom z bliska. Tutaj mamy wszystkie figurki, zaczynając od Rydera i papugi, która idealnie pasuje, przyczepiona do światła naszego pojazdu. I oczywiście Ryder, który pasuje na miejscu kierowcy. Pojazd do jazdy po dżungli ma także efekty świetlne i dźwiękowe. Możemy je usłyszeć, jak Ryder naciśnie pomarańczowy przycisk. Oto one. Z tyłu po prawej stronie możecie zobaczyć świecące światła. Światła świecą w różnych kombinacjach. Na tyłach pojazdu znajduje się ramię i duża skrzynia. Możesz nią obracać, a także użyć liny, aby ją podnosić i opuszczać. Ta skrzynia służy do przewozu pantery. Teraz opuszczamy ją na dół i usuwamy z podnośnika. I wciągamy linę z powrotem. Teraz Ryder może otworzyć drzwiczki i wpuścić panterę do środka. Pantera idealnie do niego pasuje. Po prostu wsuń ją, a wtedy Ryder może swobodnie zamknąć drzwi. Słyszeliście kliknięcie? To oznacza, że klatka jest zamknięta. Teraz możemy opuścić linę. Obróćmy trochę w lewo, wyrównajmy podnośnik. Poruszmy dźwignią. Lina opada, więc możemy ponownie przypiąć podnośnik do skrzyni. I wciągamy na górę. W ten sposób możemy podróżować ze skrzynią podniesioną do góry. Możesz ją także przechowywać wewnątrz pojazdu, ponieważ mamy opcję nieco go zmodyfikować. Jeśli potrzebne Ci miejsce w samochodzie do przewiezienia pantery, wystarczy zdjąć tę pokrywę.
Opuszczamy linę. I pantera jest nadal bezpieczna. Ale jak widzicie, zostało nam tutaj sporo miejsca, w którym zmieszczą się inne zwierzaki. Odsuń ramię, a potem możemy zacząć załadunek. Mamy tutaj miejsce dla Marshalla, a także Chase'a i Zumy. Na przednim siedzeniu dla pasażera także mamy sporo miejsca dla Zumy. Teraz Ryder może wziąć kanister paliwa i zatankować pojazd, zanim ruszymy. Dobrze leży mu w dłoni. Jedno kliknięcie i gotowe. Teraz można iść tankować. Gdy to będzie skończone, Ryder może wrócić na miejsce kierowcy. Zanim ruszymy, włączymy efekty dźwiękowe. Wystarczy nacisnąć pomarańczowy przycisk. Tutaj widzimy światełka ponownie. Zarówno 4 albo 2 z nich świecą odpowiednio. Teraz wracamy do świątyni małp sprawdzić, co tam na nas czeka. Tutaj też czeka na nas sporo ciekawych opcji. Z przodu jest dźwignia, którą przesuwamy. Gdy to robimy w lewo lub w prawo, głowy małp zamieniają się w małe centrum dowodzenia. Tutaj mamy pokrywę z logo Psiego Patrolu. I jest także tracker, którego wypakowaliśmy wcześniej. Wygląda trochę jak pojazd safari, którego możecie kojarzyć z krajów afrykańskich. Ubranie trackera pasuje do niego idealnie. Wprowadźmy go z powrotem do środka, bo tam jest jego miejsce. Ze środka jego pojazdu zobaczymy kolejną ciekawą opcję. Możesz nim przejechać przez bramę wprost po schodach, a wtedy ta opadnie i w ten sposób tracker przeniesie się do centrum dowodzenia. A wszystko dlatego, bo w tej świątyni małp ukryte jest centrum dowodzenia Psiego Patrolu. Na lewym monitorze widzimy małpę, kilka wskaźników i pomiarów. A po prawej stronie widzimy zdjęcie naszego pojazdu do jazdy po dżungli, który oglądaliśmy na początku.
Jeśli umieścimy Rydera na platformie obrotowej i ruszymy dźwignią z lewej do prawej strony, przeniesiemy go ze środka na zewnątrz centrum dowodzenia. Obok znajduje się także winda, którą możemy zabrać Rydera na górę. Tutaj po środku znajduje się rzeźba małpy. Gdy naciśniemy banana, usłyszymy ponownie efekty dźwiękowe. Małpie oczy zaczną świecić i usłyszymy straszny dźwięk. Mamy tu sporo różnych dźwiękowych i świetlnych efektów. Tuż przed rzeźbą małpy, jak już zobaczyliście, mamy kolejną opcję. To ukryta pułapka. Postawmy na niej Rydera, naciśnij zielony przycisk, a zapadnia otworzy się. Wtedy Ryder lub ktokolwiek, kogo tu postawimy, spadnie na dół. Oczywiście możemy ją zaraz zamknąć i otwierać tak często, jak tylko mamy ochotę. Zróbmy to ponownie. Naciśnij zielony przycisk i... no cóż, Ryder nie spadł na dół tym razem. Spróbujmy jeszcze raz. Naciśnij zielony przycisk ponownie i Ryder upada na sam dół. Teraz wróćmy po raz ostatni na górę, aby sprawdzić linową zjeżdżalnię ponownie. Na początku filmu widzieliśmy już zjeżdżającą małpę, ale teraz sprawdźmy, jak poradzi sobie pies. On także sobie z tym poradził. Na samej górze mamy również talerz satelitarny, którym możemy poruszać, dzięki któremu możemy odbierać informacje do centrum dowodzenia. Obok znajduje się żółte światło. Tutaj widzimy, co znajduje się z tyłu rzeźby małpy. To część centrum dowodzenia. Po lewej i po prawej stronie świecą się dwa symbole psiego patrolu. Tak wygląda pojazd terenowy i świątynia małp psiego patrolu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zasubskrybuj proszę nasz kanał i oglądaj tutaj kolejne filmy.